Cześć, czołem, pytacie, skąd się wziąłem, sam nie mam pojęcia. A streamuję jako hobby i stwierdziłem, że dziś nagram ten filmik, dlatego że dużo osób na streamie pyta, czy to normalne, że robię tak mało DPS-u albo tak dużo. I w związku z tym postanowiłem, że nagram krótki tutorial, jak korzystać z addonu, który pomaga utrzymywać rotację, podejmować decyzje, czego używać i priorytetyzować. Oczywiście nie jest to idealne rozwiązanie, natomiast jeżeli ogarniasz jakkolwiek walkę na bossie czy sam encounter, to nie będziesz miał żadnych problemów, żeby wycisnąć z postaci dużo więcej. Nie ma znaczenia, czy dopiero zaczynasz grać tą klasą, czy zmieniłeś speka, bo tak ci powiedzieli na Icy Veinsach, czy z jakiegokolwiek innego powodu. Będą nam do tego potrzebne dwa addony. Jeden nazywa się Hekili. Jest to addon, który po prostu wyświetla, czego powinno się używać, a drugi addon jest to Simulation Craft. Linki będą w opisie, SimC w skrócie, no i Hekili. Więc tak, na początek pobieramy sobie addony. A Simulation Craft jest dość prosty addon, on służy tylko do jednego. Bierzemy sobie Ctrl-C, wchodzimy, klikamy sobie na ten addon i on wyświetla taki krótkie, co mamy na sobie, jakie mamy talenty, jaki covenant, soulbindy i tak dalej. Nie ma to dla nas żadnego znaczenia. Klikamy Ctrl-C, wchodzimy na stronę Simulation, na stronę Raid Bots, link również będzie w opisie. Robimy szybkiego sima i wyjdzie nam takie krótkie podsumowanie, ile nasza postać powinna robić teoretycznie przy tym, co mamy na sobie, jak to powinno wyglądać. Będzie tam oczywiście takie bardziej szczegółowe informacje, czego używać. To nas też nie za bardzo interesuje, bo byłoby to za dużo. Wchodzimy w Full HTML Report i mamy tutaj takie bardziej szczegółowe podsumowanie, które nas też nie za bardzo w tym momencie interesuje. Potrzebujemy tylko jednej rzeczy stąd, która się nazywa profile. W profilu trzeba sobie zaznaczyć wszystko. Jest to taki raport, czego powinno się w jakiej kolejności używać i tak dalej, ale to też oczywiście głównie dla addonu, nie dla nas. Wchodzimy w ustawienia Hekili i szukamy profili. Więc tak. Profiles. A nie, <laughs> mój błąd. Priorities. Priorities. Później wchodzimy w swój spec i w profile. Następnie wklejamy tutaj to, co skopiowaliśmy w full HTML report. Możemy też oczywiście dać linka, no ale możemy po prostu to ręcznie robić. Polecam często się symulować, jak tylko coś zmieniamy i tak dalej, bo może się coś w priorytecie po prostu zmienić. Dajemy accept, import, zamykamy.
I teraz addon powinien nam pokazywać tam, gdzie sobie ustawiliśmy. Oczywiście można wedle własnego uznania i życzenia ustawić, gdzie mają takie rzeczy się pokazywać. Może nam sugerować defensywne zdolności, ofensywne, jakieś odpałki. Może nam sugerować movement i inne tego typu rzeczy. Nie polecam z tego korzystać, lepiej samemu podejmować takie decyzje, kiedy się odpalać i tak dalej. Do tego trzeba lepiej znać walkę, no ale jest mnóstwo, mnóstwo rzeczy w sieci, które wam z tym pomogą. I cóż, addon jest bardzo prosty, pokazuje nam, czego powinniśmy używać, czyli w tym wypadku Trinket, Immolation Aura. Po prostu pokazuje nam po kolei, co powinniśmy robić. Jeżeli to będziemy robić, no to wiadomo, no na kukle powinno wychodzić tyle depsu, ile w Simulation Craft. Oczywiście wiadomo, że encountery są różne, nie zawsze mamy duży uptime na bossie i tak dalej, ale jakby trzymając się tego, co nam pokazuje, na pewno będziecie robić więcej DPS-u, jeżeli widzicie sami po sobie, że nie jesteście w stanie wycisnąć ze swojej postaci tyle, ile powinniście. Cóż, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, chcielibyście się czegoś dowiedzieć, albo żebym coś nagrał jeszcze w przyszłości, to zapraszam do komentarzy albo na Twitcha, twitch.tv/killeroy666o. Zapraszam.